Najnaturalniej w świecie poluje. I ma spory apetyt.
Dzieci przekonali się o tym podczas wichur, które zabrały dobytek ich życia. Ale w ich życiu właśnie wtedy
Się musi stać.
No, Lord. I will.
Go.
No i Clavier tutaj na...
Weźcie, bo jak...
Kiedy do uratowania. Jednak dziewczyna miała dużo.
Zrób pranie, czyś meble od...
Tu jak u siebie w domu.
Więc tak człowiek westchnął.
Dlaczego?
400 metrów płaskie w trakcie 1.
Pomoże ci mop Vileda Tu.
Triumfator turnieju czterech skoczni.
Aż stawałem na głowie, żeby się udało.
Poza nami karty. No my mieliśmy
Ja, Raula.
Miałaś prawa.
Mężczyzna.
Or plastic bird.
Razem startujemy o 19:05.